Hej, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Twitty. Witam was w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team. Drugi odcinek z Kun Aguero na napaści, zobaczymy, jak się będzie sprawował. Do, do tego czasu za bardzo nie jest bramkostrzelny, jak na przykład Cavani. Z główki no nie umie, nie umie zajebać. Ale, ale, no nadrabia szybkością, ale Cavani to dla mnie był kurwa zabójca po prostu. Z bańki potrafił zajebać, pierdolnięcie w nodze też miał w miarę. Tutaj koleś ma, nie wiem, srebrny skład, nie wiem, co on chce z nim zrobić. Dobra, gramy u siebie, mamy... Kurwa, nie wiem ile punktów. W piątej chyba, w piątej lidze chyba jestem. Dobra, ale lecimy, Bony. Bony do Traore, do Traore! Wow, kurwa mać. Murzaj. Samych murzynów ma chyba z tego co widzę. Dobra, gramy na Sturridge'a. Na Aguero to nie ma co grać. Kurwa, tu jest Toure. Może Cazorla jednak nie. Kurwa, Bony, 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 Alves. Dobrze, Alves. Hulk. Cazorla. Kurwa, stracił. Sobie muszę przyciszyć. O, teraz dobrze. Chuj do dupy. Dobrze, no jer wybij to. Kurwa, no. Aguero do Sturridge'a, do Sturridge'a, nie ma spalonego? Jasny chuj, jak to wybronił. Co to za murzyn broni? Dobra. Kurwa, wysokich obrońców dosyć ma. Luis, Luis. Sturridge. Ło, kurwa, żeś zajebał Sturridge. Z fałsza zajebał. Kopa, kurwa, co to za bramkarz jest? Jakiś chudzielec. Jak banan wygląda. Gervinho. Boka. Kurwa, jakieś takie same afrykańskie nazwiska ma. Kurwa. Lolo, kurwa, Lolo. Dobrze, mamy out. Hulk, bierz tą piłkę. Hulk do... Kurwa, Alvesa. Alves troszeczkę się zajebał. No, już, że myślał, że dla niego. Hulk do Cazorli, Cazorla do Aguero. Alves się wysuwa i się na... Kazor... Cazorla się wysunął. Ale nie dobiegnie, kurwa, on jest za wolny.
Dobrze, Hulk. Aguero. Tam się Willian wysuwa, kurwa, niedokładne podanie. Ko- Kone. Luis. Alves. Hulk. Cazorla. Aguero. Kurwa. Dobrze, dobrze. I tam do Hulka. Spalony. Dobrze. A, chujowo. Jasny chuj! Jak on to strzelił? Nie wierzę. Neuer, kurwa, że się nie popisał. Dobra, ale kurwa na chuj na to. Dobrze. Cipa, kurwa, nie przepiękna bramka. Zaraz mu tu pierdolę to kurwa mać. Hulk. Do Sturridge'a. Sturridge, kurwa, p***ie! Jest! jeden jeden. Dobrze, kurwa, Sturridge.
Od bramkarza wpada do siatki.
Bramkarzowi pewnie się pojebało, bo jego obrońcy są czarni i Sturridge też, też jest czarny, więc myślał, że to jego obrońcy lecą i za bardzo nie chciał mu się bronić. Skurwysyn cały, cały skład ma czarny. Jakiś bambus chyba z Afryki się znalazł. Albo z, z Madagaskaru. Traore. Kurwa, Kol, coś ty zrobił, ale jest Alves.
Zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Aguero do Sturridge'a. Nie ma spalonego, kurwa, nie dojdzie.
No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem.
Touré. Aguero, kurwa, jakby to przejął. Ale nie przejął. Traore. O kurwa, dalekie podanie, ale jest Willian, dobrze, chyba będzie spalony, tak? Kurwa mać. Miałeś bliżej zawodników, to nie podosz. Tylko wyjebiesz gdzieś. Dobra, Touré. I jest Cole. Czy Willian dojdzie? Willian dojdzie, nie, jednak nie. Wślizgiem nam zajebał piłkę. Centralnie spod nóg. Ale jest Cazorla. Kurwa, no. Cazorla, chłopie. Jest Hulk. Do Cazorly. Dobrze. I do Sturridge'a. Do Sturridge'a. Do Cazorly. I wrzutka. Kurwa, tam jest Nasri, ale... Ajajaj. Jeszcze upierdoli bramkarza. Dobrze, Nasri. Niech leży. Willian nie przejął. Jest Cole.
Aguero. Oj, niedobrze, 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 nie podawaj tam, kurwa, Traore.
Blisko pole karne, strzelać.
Ale jest Luis, wrócił pięknie, Alves, Hulk. Kurwa, zaś niedokładnie, ale dobrze. Aguero, kurwa. Aguero do Sturridge'a.
Dobre, wysokie podanie do Aguero. Czy to
Kurwa, jak ten murzyn broni.
będzie rzut rożny?
Ale chuj, jest rożny. Może tak zrobimy? Tam jest Ramos. Hulk. Kurwa, Hulk. Takie place'y.
Słabo. Dobra okazja.
Aj, kurwa, zablokowali.
Ofiarnie teraz interweniował. Zablokował ten strzał.
Oj, niedobrze, Alvesa mamy tylko na, na obronie, ale Alves jest szybki. Więc powinien sobie poradzić. Tak, Ramos.
Sergio Ramos.
Cazorla.
Cazorla.
Sturridge.
Daniel.
Do Williana. Kurwa, za daleko się wypuścił tą piłkę.
Przeciwnik przejęty. Dziś bramkarz jest wykorzystywany jak obrońca.
Cazorla przejmie, tak.
Aguero.
Aguero. Niedokładnie. Sturridge, Sturridge! Kurwa, no co ten bramkarz robi do chuja?
Dobitkę.
Niewykorzystane, kurwa, okazje się będą mścić zaraz na mnie. Właśnie tak jak teraz, kurwa, Kol.
Jest dośrodkowanie. Traore!
No dobrze, no jer, kurwa.
Ależ piękna interwencja. Czy wykorzystają szansę?
Dobrze, dobrze, Aguero, leć, leć, leć.
Szansa! Oddaje
Jest, kurwa, z lewej nogi Aguero, pięknie.
odbita od bramkarza.
Opłacało się chyba, kurwa, go nie sprzedawać na Quicksellu.
Worek na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Skurwysyn, szybki jest.
Że chciał dać przykład swoim kolegom.
Dobrze, dobrze, dwa jeden, czterdziesta pierwsza minuta.
Jest szansa na dobrą akcję. Pokazuje się
Utrzymać, kurwa, i wygrać, i awansować.
drużyny. No,
Dobrze, Luis. Sturridge.
Daniel Sturridge.
Do Aguero. Wrzutka na Nasriego. Ajajaj. Tam był zaś jakiś murzyn. Ale mamy chyba rożny, tak.
Przeciwnikowi piłka. Piłka poza boiskiem. Rzut rożny.
Ramos, Ramos! Pięknie, kurwa mać! czterdziesta piąta minuta, Sergio Ramos.
A tej powtórki.
Czyżby wyjdzie z meczu? Będzie krótszy odcinek. Podziękuję mu. Wyszedł z meczu, tak. Bardzo dziękuję, koleś. Dobra. O, dwanaście punktów. Dwa, dwie gry do końca. Dobra, dzięki za oglądanie. Jeśli się wam podobał ten krótki, odc- krótki odcinek, dajcie łapkę, dajcie komentarz. No i co? No i oglądajcie mnie, oglądajcie mnie dalej. Ja się z wami żegnam. Hej, na razie, cześć.